Siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku. Z tej strony kto jeszcze nie zasubskrybował tego kanału, tu zostawiam guziczek oczywiście.
Hermesik.
Zostawiacie łapki w górę, jeżeli filmy wam się podobają, a ja zaczynam swój odcinek.
Proszę Państwa, dzisiaj 15:00, bardzo ważna rzecz. Otóż na sklepie ekipy ekipatonosi.pl bakiety dwustronne, że kupujecie jeden i macie tak naprawdę dwa. Jak na przykład pocicie się po jednej stronie, dodajecie drugą, jest git. Bakieciki są mega mocne, działaliśmy nad nimi tak długo, że słuchajcie, już się cieszę, że po prostu są wreszcie w sprzedaży, bo no to jest ciężki kawał chleba. Zrobić dobry bakiecik, który ma równe szycia i jest dobrze wykonany, tak? Druga strona dodatkowo. Tak wygląda druga strona. Jest to oczywiście nasz pattern naprzemiennie z loga ekipy. <laughs> I no jest mocny. No ten bakiet jest po prostu przepotężny, tak? Oprócz bakietów na sklep ekipy też wleciały właśnie takie koszulki czarne i białe z naszą ekipą w kwiatuszki, co jest fajnym motywem i można to bardzo spoko sfitować do jakichś letnich stylizacji. Kozak. Chmura pilnuje cię, Piotrullo, także lepiej tutaj rób foteczkę dobrze. Nie chmura?
Ja już jestem na planie, kręcimy, zobaczcie, w takiej miejscówie. No kozak klimat, zobaczycie efekty już niedługo. Ja wracam teraz na plan. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby wszystko się udało. Już jestem po jednej scenie, ale jeszcze dogrywaliśmy takie przebitki. Fajnie, fajnie.
Wyżej, dobrze.
Przepięknie, tak, wyżej, wyżej.
Tak, to się nauczyłem od Aleksandry.
Ola uczy.
Będziesz pięknie od razu wyglądać.
Mega.
<laughs> Jak zajebiście. Zajebiście.
Dzięki. Nagrywamy kolejną scenę. Ja już na siebie miałam kamerę, teraz leci pan Andrzej z Olą. Uwaga, uwaga, uwaga.
Będzie kino.
Będzie kino.
Kino. Kino.
Kamera.
Kamera, zapis, proszę o skupienie. 0,42. Bardzo ważna scena. Uwaga. 3, 2, 1.
To mój telefon.
Akcja.
Weronika, koleżanka przyszła do ciebie.
Żebyś nie wpuszczał tutaj obcych. Jak ostatni raz otworzyłeś drzwi, to nas okradli.
Weroniczka, to na pewno ty?
A, czyli ja jestem dla ciebie obca, tak?
Zobaczcie, jak tu wesoło.
Skakuj ścianę.
Ej, wyobraźcie sobie, że oni z Karłem w koszykówkę przegrali, tak?
No
Ten. Ja się z Karłem w koszykówkę.
Ale wygrywałam cały czas, a potem...
A ja to rzuciłem za czyj? Michael Jordan.
Rzucałeś mi tak piłkę tak daleko.
Co jest? Ekipa to kolabo zrobione. Karol! Widziałeś? Najlepszy kolabo?
Nie dajesz znaku życia od kilku dni.
Bo zbytnio nie czuję, że żyję.
Ważne, żeby ten ból zrozumieć. Wtedy jest trochę łatwiej. Trochę.
Testuję na sobie tatuaże, w sensie filtry z tatuażami na twarzy. W ogóle się nie przestraszcie, bo mam różową buzię, ale to tylko maseczka. Ostatnio w ogóle mam fazę na maseczki i albo sobie robię w płachcie. W zasadzie codziennie sobie robię jakąś maseczkę. Albo właśnie w płachcie, albo tak jak teraz nakładam po prostu pędzelkiem i powiem Wam, że mocno mi się buzia poprawiła. Też kupiłam sobie kilka kosmetyków takich stricte do cery problematycznej, w sensie po prostu z pryszczami. I mam tutaj jednego przyjaciela na czole, ale ogólnie bardzo mi się cera poprawiła, więc się mega cieszę. Zmyłam sobie już maseczkę. Pewnie standardowo posiedziałam w niej za długo. A w ogóle chciałam Wam za pewną rzecz podziękować, ponieważ przed chwilą zauważyłam, ile osób pojawiło się u mnie w sumie na Instagramie obserwujących. I powiem Wam, że jest to potężna liczba, której nie jestem w stanie w ogóle sobie wyobrazić w głowie. Dziękuję Wam za to. I bardzo się cieszę, że po prostu każdego dnia kilka osób tutaj wchodzi i stwierdza, że zostanie ze mną na dłużej. Więc się bardzo cieszę i ślicznie Wam za to dziękuję.
Stary raczej.
A pokaż tego, Michael.
Ten jest nowy, jeszcze jest kilka nowy.
O kurde, bestia, bestia.
Nie no, dzisiaj jestem taki nowciu, taki styl nowciu, co nie?
Przewiązujemy to?
Co?
Przewiązujemy?
A umiesz?
Nie.
Ja mam całe życie buty na rzeczy też. Powiem wam tak, że pogoda dzisiaj nas nie rozpieszcza. Więc nic z opalania. Siemanko, siemanko, właśnie wleciały pakieciki na sklep, więc kto chce, to zapraszam na sklep Ekipa to Nosi.
Chmura, co robisz? Walka.